Patrzcie gnoja, od kiedy jest ta folia na rowerze, jakoś chętniej pojawia się na balkonie. O, siedzi. Aha, spadaj. Pomimo mojego systemu antygołębiowego zaczynają go omijać i lądować tutaj już na trawce. Paskudy nie dają spać. Dzisiaj będzie super dzień, także zaczynamy wcześnie od 10 w serwisie, bo mają pojawić się dwa świetne rowery elektryczne. Zdrówko! Przyjechałem sobie za to dzisiaj wcześniej do pracy, jest 9, także zobaczymy, jaki jest warun na Kazurce. Jeśli całkiem sucho, to od rana sobie pojeździmy. Te części są mega zaszronione, to jest niebezpiecznie. Tutaj za to nie ma wody, nie ma błota, także możemy lecieć.
Some time later.
Zaraz pobrudzimy moją piękność. Była na nią nakładana powłoka ceramiczna, także dzisiaj będzie pierwszy dzień, w którym w ogóle pobrudzę ten rower po nakładaniu tej powłoki. Powłoka była nakładana na amortyzator poza goleniami, na całą ramę, na kierownicę, na korby. O tym będzie zupełnie inny odcinek z nakładania tego i w ogóle będzie tłumaczone, dlaczego ta powłoka ceramiczna coś daje, ale mega się jaram, bo jest piękna pogoda. Jak widzicie, rower całkiem udało się pobrudzić, ale nie jest właśnie jakiś mega brudny. Patrzcie na amortyzator na przykład. Takie kropelki są, ale one są zwięzłe. Nie ma ich za dużo. Sprawdzimy teraz, jak to błoto się w ogóle spłukuje. Myślę, że tutaj będzie prawdziwa magia. Serio widać, że te kropelki wody inaczej trzymają się tej ramy, są bardziej zaokrąglone, są bardziej wypukłe, to znaczy, że po prostu mają mniej przyczepności do ramy i lepiej ściekają. Rowery przyszły, a przynajmniej jeden, i już wychodzi z samochodu. Fajny mega rower, ale się okazało, że to nie chodzi o ten rower i miałem zacząć zrobić recenzję od sztywnego, a potem przejść do tego, o czym będzie oczywiście osobny film, ale tutaj jest jeszcze luz na piaście, więc zobaczymy, na czym polega ten luz i czy uda się to usunąć, bo podobno to nie jest takie proste. Luzu na piaście tutaj nie ma. Nie wiem, czy to nie jest przypadkiem problem taki, że ośka jest luźna w piaście i po prostu Na tym może być luz, ale to jest dziwne. Albo ośka jest niedopasowana, albo nie jest w ogóle do tego roweru, tylko jakiś z innego. Ale załóżmy jeszcze raz, może wystarczy mocniej ścisnąć koło. Pomimo tego, że na początku wydawało się, że tego luzu nie ma, to jednak jak usiądziecie na rowerze, to czuć ten luz wyraźnie i lepiej nie ryzykować i nie jeździć na tym rowerze. Po prostu dowiedziałem się, że ośka była gdzieś tam zgubiona, założono inną, ale ta ośka zdecydowanie nie pasuje do tej piasty. To co to masz za maszynę?
No to jest Dartmoor Gamer z ostatnio wymienionym amortyzatorem Raidonem. Korby Dartmoory, siodełko Dartmoora, gripy, nie wiem, Odi, mostek oczywiście Dartmoorowski, już można gwizdać.
Ile za niego dałeś, jak myślisz?
Na początku jak brałem go, bo za X go kupiłem, to z RST niedziałającym hamulcem dałem za niego 1700, po czym włożyłem nowe korby, bo były tam jakiś luz był, nowy amortyzator, opony wymieniłem, gripy, stery też, bo jak się rozłożyłem, to okazało się, że są do wymiany, no i tyle w sumie.
No. Aha. Mhm. To tak pod trójkę pewnie.
No tak, już teraz tak.
Opowiem wam teraz o jednym usprawnieniu mojego lokalu, które okazało się nie usprawnieniem, tylko tak właściwie pogorszeniem sytuacji w środku, bo jak widzicie, jest tutaj całkiem ponuro. Jak ktoś wchodzi, to do takiej nory bym powiedział. A to wszystko jest efektem tego, co się znajduje na tej szybie, czyli nowej reklamy. Z zewnątrz to naprawdę fajnie wygląda, ale z wewnątrz właśnie usuwa bardzo dużą ilość światła, która mogła tutaj wcześniej docierać. Dlatego trzeba będzie zapalać światło nawet w ciągu dnia. No i to są dodatkowe koszty energii niestety. Dzisiaj delikatnie modyfikujemy mój rower, a modyfikacja polega na tym, że sprzedałem te opony Speed Kingi, ponieważ one są mi troszkę zbędne, szczerze mówiąc. Myślałem, że będzie fajnie, bo naprawdę zrzucę na nich wagę całego roweru, ale ktoś mi zaoferował, że kupię je za tą samą cenę, za którą ja za nie zapłaciłem, czyli 400 zł i ktoś już je zamówił przez OLX-a i po prostu sprzedaje te opony i wrzucę tutaj coś z mocniejszym bieżnikiem, bo dzisiaj się mega ślizgałem na kazurce. Po prostu według mnie to są opony tylko na pump track albo na mega suche warunki, ale nie tutaj za bardzo właśnie na kazurkę. Po drugie, bardzo szybko dętka się przebija i odchudzę ten rower w inny sposób, czyli założę tutaj już dętki Tubolito, na temat którego był poprzedni wczorajszy odcinek I tutaj, jeśli założę grubsze opony, to te Tubolito wtedy będą miały sens. Dobra, tutaj muszę naprostować jedną rzecz, bo ciągle mówiłem, że Tubolito są słabsze niż zwykłe dętki, chociaż akurat na tym modelu jest napisane, że ona jest dwa razy mocniejsza i odporniejsza na przebicia niż zwykła dętka. Ja to, co mówiłem, opierałem na podstawie opinii innych szosowców, którzy pewnie zakładali te najlżejsze dętki, które po prostu łatwo się przebijały. Także są dwa albo nawet trzy gatunki dętek Tubolito, także trzeba uważać, którą się zakłada i kupuje, żeby co chwilę nie pękała. W jutrzejszy dzień przychodzi nowy pracownik, nowy kandydat o pracę na jeden dzień próbny. Mam parę rowerów na serwis, także zobaczymy, jak sobie poradzi. Czas teraz na najważniejszą próbę. Wcześniej ten rower ważył 10,7 kg. Mam nadzieję, że nie będzie powyżej 11, bo jak będzie, to trzeba będzie coś porządnego tutaj wymyśleć. 300 gramów czy przybraliśmy? Myślę, że mogliśmy właśnie tyle przybrać, dlatego coś czuję, że będzie powyżej 11. No, tak jak se trzymam, to w ogóle nie czuć różnicy, bo to 300 gramów to nie wyczuję przy takiej masie. Nie! 11,03. Gorzej być nie mogło. To jest dosłownie 30 gramów. Położę jeszcze raz na wadze. Ogarnij się, wago. Masz teraz mi wskazać poniżej 11. 10,97. Zostajmy przy tym, że waży 10, no niecałe 11 kilo. Może ten rower przybrał 300 gramów więcej, ale dzięki tym oponom będzie się w sumie mi łatwiej jeździło, ponieważ z lepszym, większym bieżnikiem, z grubszą kostką będę miał większą przyczepność jednak na błocie i na takich mokrych warunkach.